Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku rynkowym. Dzisiaj pogadamy sobie troszkę o skinach i generalnie chciałem też robić trochę bardziej czasami kontentu z montażem, troszkę takiego, wiecie, bardziej ambitnego, jak to się mówi, więc jeżeli to fajnie wam podejdzie i będzie wam się oczywiście podobały jakieś tam odcinki, zobaczymy, jak to będziemy robić. Raz oczywiście będą zwykłe rynkowe, raz takie bardziej pomontowane, jeżeli to będzie fajne, to zostawimy taką serię, a jeżeli nie, to wiadomo, będzie tylko rynek, no zależnie jak to wszystko będzie wychodzić, nie? I czy to będzie fajne do oglądania. Więc co, szybkim wstępem jeszcze wiadomo, SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów, link do strony oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie, bardzo spoko opcja. Do tego strona nie wlicza cen naklejek, przez to wyjmiecie mnóstwo tutaj przepięknych craftów, troszkę naprawdę tego tutaj znajdziecie. Można też na tym zarobić, wysnajpić naprawdę fajne jakieś drogie crafty i sprzedać drożej na rynku Steam. Do tego przy wpłacie tutaj z moim kodzikiem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolarów. A dzisiaj troszeczkę o skinkach. Dzisiaj o skinkach pogadamy jako o inwestycji, bo ostatnio patrząc na market możemy dojść do takiego konkluzji, że tak naprawdę to wiele rzeczy słabo ostatnio wychodzi. No jest to gorszy po prostu moment, tak, na markecie. I tak zastanawiając się w sumie, co jest teraz lepszą inwestycją i tak biorąc pod uwagę skiny, są naprawdę dobrą inwestycją. Jedyny minus według mnie w skinach jest to taki, że nie jest to taka inwestycja, która wam tak urośnie boom i będziecie mieli bardzo dużo, jak na przykład na jakichś skrzynkach jak pikowały, że będzie to super krotność, wiecie, o co mi chodzi, to nie będzie taki zarobek legendarny. Lecz tutaj skiny mają zaletę tą, że jeżeli jesteście fanami skinów, no to to już jest dla was duża zaleta, bo macie inwestycję, którą gracie i która wam służy, więc też ten czas inwestycji inaczej wam schodzi, bo nie trzymać tego w magazynie, jakby wiecie, i nie korci was czy coś, zależy też od osoby, wiadomo, ale jednak jest to fajne, bo macie coś, co lubicie i to się trzyma, jeszcze no, może wam zarabiać. Do tego wiadomo, wybór tutaj skinów pod inwestycje też jest to ciężkie, no bo jednak trzeba trochę pogłówkować. Przede wszystkim, jeżeli mamy te kolekcje typu kolekcja Miraża, wiecie, tam jakieś są skiny z kolekcji Miraża typu jakiś czerwony, dwa różowe i kilka fioletowych i te mapy się zmieniają, map pool, i czasami na przykład zestaw piątkowy wypada, to oczywiście w takie skiny typu właśnie jakiegoś Miraża, ostatnio Mirażu jest głośno, że wiecie, Miraż się kończy, więc tak naprawdę to zmienią paczkę, dadzą jakąś inną mapę, wyrzucą Miraża, ale zobaczymy, czy tak będzie, ale można też po takie coś zagrać, też tak zainwestować w skiny, jeżeli oczywiście wam się podobają przy okazji, no bo to jest w sumie najważniejsze przy inwestycji w skinach. Lecz ja tutaj skiny troszkę podobnie do skrzynek się zachowują, tylko aż tak na przykład nie spadają na spadkach. Spadają, owszem, ale nie zaliczają aż takich spektakularnych spadków, co jest właśnie lepsze, co jest bezpieczniejsze, ale z drugiej strony też nie zaliczają takich dużych wzrostów jak skrzynki. Typu skrzynka urośnie dwukrotność, no to skin raczej też nie urośnie tej dwukrotności, może sobie podrosnąć, też zależy jaki, czy to czerwony, czy różowy, czy fioletowy. Wiadomo, mogą zaliczyć też większe wzrosty i spadki, nikt nie mówi, że nie, ale jednak one są dostosowane bardziej do gry, że nie spadają aż tak na łeb, na szyję. I do tego skiny, ja tutaj polecam w sumie skiny ze skrzynek, których już nie ma w polidropów, chociaż te z polidropów również, jeżeli padnie skrzynka, to wiadomo, będzie tam rosło, to tak jak skrzynka się zachować będzie, więc wiadomo, przyszłościowo fajne. Ale bardziej polecam jednak spoza polidropów jako spokojne long termy, kupione z jakiegoś fajnego zamówienia, nie najgorszy float oczywiście na danej skórce, danej jakości, żeby tutaj też ładnie to się prezentowało i jak najbardziej trzymać taką inwestycję polecam. Tak samo tu, jeżeli się to trzyma tutaj jakiś skrzyni z operacji Shatterweb. Uwaga, swoją drogą, nie wiem, czy Wam o tym mówiłem, ale AWP naruszenie kwarantanny, którą ja posiadam w ekwipunku, mam już naprawdę długo, nie wiem, bo jest to kilka lat tak naprawdę, ale chcę Wam pokazać fajny przykład. Owszem, tak jak na skina przystało, nie jest to super duża krotność, ale powiem Wam tak, kupiłem tą awkę za jakoś 90 zł. Aktualnie jest warta 267, ale przepraszam Was, bo to nie jest szczyt ceny, to jest nawet teraz spadek, jak widzicie. Ta awka normalnie za 300 zł, 300 z groszami dało się ją sprzedać, tutaj widzicie w cenach i to dużo, dużo wcześniej, więc tak naprawdę to jest, wiadomo, to jest długo, bo ja to kilka lat mam, nie wiem ile dokładnie, ale dosyć, dosyć długo. Tu po znakach pewnie można było spojrzeć, jakie mam odznaki i tak dalej i to policzyć jakoś, w jakich to było odstępie czasowym, bo to było kupowane kiedy, gdzie była operacja, więc to naprawdę trochę czasu temu było. I to wiadomo, dużo lat, lecz zobaczcie, jaka fajna krotność się zrobiła. To jest ile? Jakbym to sprzedał za 300, to jest jakoś ponad trzykrotność, no wiadomo, po prowizji to jest trzykrotność jakoś, ale to jest skin, tak? To od skina nie wymaga się dużo, to jest jako inwestycja dodatkowo, a przy okazji jest to skin. Więc skiny potrafią być. Jeżeli lubicie sobie inwestować i lubicie też inwestować w skiny i zwykle, to ja bym to podzielił ten budżet dla bezpieczeństwa, jeżeli ktoś chce mieć skiny, pół na pół na przykład i rozdzielił sobie i skiny też szukał takich, które nadają się pod tą inwestycję, bo naprawdę to nie jest głupi pomysł i jeżeli chcecie więcej filmów z inwestowania, to zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania. Jak macie jakieś ciekawe pomysły, to śmiało piszcie w komentarzach. To było tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć.